Siemanko, siemanko. Ja też, Banunu, jestem na YouTubie teraz. Jak chcesz. Ale na YouTubie nie można słuchać muzyki. Ty szybki jesteś! Piorun. Lemonek, a ty masz moderatora u mnie na tym, na YouTubie? Czy nie? Bo tam na przykład więcej ludzi jest. Generalnie. Od razu tłumaczą. Tam możesz poblokować. Jakbyś chciał. <laughs> Tutaj nic się nie dzieje, to tam możesz poblokować. Tam jakiś Emanuel pisze. Witaj, moja miłość, moje życie, piękna księżniczka. Nie no, takie blokować nawet nie wolno. No tam przynajmniej jakie komentarze, nie to co na TikToku zjebanym. Tam komentarze kocham cię moja księżniczka, a nie. Thank you, Emanuel. Nie, YouTube zawsze był śmieszny. Fajny. Jak czytam tam komentarze pod filmikami na YouTubie, Boże. Tam mnie wszyscy kochają, zapraszają do Brazylii, kurwa, do Ameryki, do, do wszędzie. Tam jest, y, tam można dawać y, tipy. Kiedyś tam, no dają tipy tam, tak. Tam nawet chyba można y, robić płatną tą. Płatne wiadomości?
Ale po co ci to gifty? Gifty masz tutaj, a tu masz blokowanie. Dzień dobry. Kurwa, perfekto, bo wszystko tłumaczą od razu. Cześć. Zobaczcie, jak ładnie to wygląda tam. Jakie komentarze piękne. Dzień dobry, piękna kobieta. Mówisz moim językiem. Emanuel, ta twoim. Tam czterdzieści ludzi już, Limonek. Weź idź na live'a. <laughs> Banunu kiedyś tam ankietkę przypinał. Znaczy, coś było, prawda, Banunu? Co tam, Banunu, przypinałeś? Link. Link trzy. A tutaj wiadomości od razu ten. Od razu ten. Fajne. Można na dwadzieścia cztery godziny kogoś ten zablokować. No. Ciekawe, śmieszne. Użytkownik Tomasz został zawieszony przez moderatora Halinakokochanel na osiemdziesiąt sześć tysięcy sekund. osiemdziesiąt sześć tysięcy sekund, rozumiesz? To tobie nie, kurwa. Hello, my lover. O co pytałam? O Banunu już tu. Czy tam podepnij jakiś link, czy coś tam. Jak wtedy było. Ty będziesz tu, Banunu będzie tam. Ale tutaj bardzo dużo obcokrajowców. O, to tu się ten tego. O, już Polacy przychodzą. Limonek, nie wiesz, co tracisz. Nie wiem, może są Tajcy. Panowie, dawać sto monetek, wy też. Ale widzę, że na przykład YouTube ten nie daje chujowych wiadomości pisać. Dzięki, Bananuś. I od razu wysyła do sprawdzenia. Rozumiecie to?
Ja chcę ją całą. Co, Jacek jest też tutaj? Hello. Obraził się na mnie? A ja tylko powiedziałam, że on mnie molestuje. Dobrze, wychodzi. Siema, siema. Banunu, tutaj już koniec. Wyjebało mnie. Panowie, kto daje sto monetek, pisaj do mnie. Dzięki, Adam. Lemonek, wyjebało mnie z własnego live'a, wiesz? Po prostu. Nic się nie działo, po prostu wyjebało. Zapominam się. Zaraz wrócę. Żeby na pewno nie było bana. Co banunu? To po prostu tam.
Chuj wie, co Lemonek robić, nie chciałabym. Co tak trzasło? O, może moje kolana. Wiesz, Lemonek, szkoda ostatniego tego. Ostatniego mojego y, konta. Milena pyta, czy lubię Skolima. Wręcz przeciwnie. Kocham go. Na razie to wiesz, na razie to trzeba przytrzymać się do, tych, do tego czasu, dopóki tam te konta nie odblokują, nie? I trzeba jakoś to będzie uważać na to, ja nie wiem. Chociaż ja nawet już nie wiem, kurwa. Ja już nie wiem, co zrobić. Tego A I to nikt nie w stanie... Yy... Halina siostra z Kolima. Jo. Halina Latina z Kolima. Skolim później będzie zły, że ja się podszyłam pod jego siostrą. Halina Latino, a co kurwa? Że kocham to, powiedz, że prowadzę. Koleś napisał, że idzie spać. Łóżko i człowieczek. Kto to jest? Ty nie wiesz, że to jest Skolim? Kurwa, człowieku. Byłby tam Lemonek, on by cię zablokował. Ach. Ten. Czytałam dzisiaj. Ja kocham, fajnie miętowe. Masz to monetek? Czytałam dzisiaj, że najwięcej milionerów jest na TikToku. Nie masz? No to się pożegnamy. Co, snajper? Co oni tam piszą, kurwa, ci te tajki, tajce? Sto monetek na stuka masz?
Powiem ci, że snajper to może całkiem, całkiem. Tu koleś mi pisze. Komentarz pod... Nagrałam dzisiaj filmik nowy. Taki specjalnie, prowokacyjny, nie? Taki jak główka pracuje, tak jak mówisz. I koleś pisze. Moje dwa mieszkania za gotówkę. Mają cię w poważaniu. Rozumiesz? Rozumiesz? On ma dwa mieszkania za gotówkę. Bo to, to ja mówię o tych milionerach yy, tiktokowych. Widzisz, Lemonek? Dwa razy kichnęłam i tyle ludzi przyszło, żeby ci, żebyś miał co robić. Thank you, Kate. Mm. No jak dasz to monetek, to poprawimy. Jaka jesteś młoda? Co ty robisz ze mną? Gdy się robi ciemno, a w głowie masz już jedno. Masz to monetę, to pogadamy, nie masz, to nie pogadamy. Ja dzisiaj nie mam humoru z wami gadać. Mam y, dzisiaj chęć tylko was blokować. Ty robisz ze mną. Realek, masz tam monetek, czy znowu chcesz bana? Eee, szkoda. Co ty robisz ze mną? Witam serdecznie, miłego wieczoru. Dziękuję, Grzesiu. Kurwa, zobaczcie na YouTubie, jakie ludzie. Tutaj pusta lista? Poczekaj, Lemonek zaraz to nadrobi. I już było parę zablokowanych, więc nie wiem, Banuno, o czym ty mówisz. Parę już było przecież. Zablokowańców. Pozdrawiam ze Szwecji, pozdrawiam, Grzesiu. Jak tam pogoda w Szwecji?
No trochę nie jest, ale no początki, tak? Dzisiaj pierwszy, pierwszy dzień robimy y, tutaj live'a na tym koncie. No tak naprawdę pierwszy, tak? Wczoraj nie licząc. Samina mina niebie, samina mina e, coś to chodź. I wtedy dajesz Arturik Telegrama albo Whatsappa swojego, ja ci tam wysyłam. Gdzieś to chodź. Tkana. Minus czternaście. U mnie chyba minus siedem, ja nie wiem, ile tam dzisiaj stopni. Siema, siema. Przed nami długi los, Miami, gdzie to chodź. Gdzieś, o Boże, ten Rafał, Lemonek, zablokuj tego Rafała. On takie, takie gówno pisał do mnie. Jakiś chory człowiek. Po prostu pisał to, to co się dało. Nie, nic tam takiego strasznego, po prostu jakieś randomowe słowa, wiesz. Na ciebie, sami na niebie. Podrywają mnie na, na, na YouTubie. Na YouTubie sto ludzi już. No! Nie do ładu w ogóle, wiesz. Tak się tak szybko zakochała, jest modelką. Masz mesa? No mam, Grzesiu. No wszystko po kolei pisał. Debil jakiś.
Hello, hello. Panowie, macie tutaj link podpięty. Zobacz, tu masz link i tam możesz napisać do mnie. Tam masz wszystkie moje social media. Grzesiu. Nie, no spokojnie. Możesz tam wcisnąć ten link i wejść. Napisać do mnie. Śmieszne. Nie, tak nie będzie, kurwa, chujowo. Nie no, na YouTubie komentarze zupełnie inne niż na tym. Niż na, na TikToku. Ty nie możesz napisać, bo w pracy jesteś? Ale na, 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 na live możesz pisać? A ja, jakim cudem? Kurwa. Kamil pisze, jestem Łukasz. No tak. Romanek, polecam YouTube'a. Tam jest śmiesznie. No to dawaj, jak cię znaleźć na Mesko. Ten z Portugalii pisze. Dobrze. Zatańczysz? Za sto, sto złotych. Dobrze, Aga. Dziękuję. Oj, tu mnie zgłaszają już. Mówiłam, kto, kto zgłasza. Baby. Baby są okrutne. Nie zadawajcie się z babami. Babami są... Baby są chujami. To przede wszystkim. Ciemno będziesz.
Poczekaj, Grzesiu. Mam napisać tą nazwę, co masz tutaj? Czy jak? Arturek, ale masz też to, masz to sto monetek, czy nie masz? Bo ciebie nikt nie pyta o zdanie. Dobra, a sto monetek masz? Możesz dać sto monetek i podać WhatsAppa. Dobrze. Dobrze, no widzisz, Arturek. No to elegancko. Dobra, to na priv. To z konkurencją, na serio. Zobaczysz, Arturek. Nie bez powodu pobrałeś WhatsAppa, prawda? No, teraz napisz. Nie mogę znaleźć, Grzesiu. Krasnal. Nie wiem, czy to to? Mariusz, nic nie będzie za darmo się działo. Napisałam ci, Artur. Żółty krasnal. Ale to nie jest krasnal jakiś. Dzięki za obsiek. Nie udostępniajcie, on was oszukuje. Pawlowski, wszystko możesz kupić tu u mnie.
Muszę zmienić telefony, Lemonek. Dobrze, to wysyłaj sto monetek. Napisałam. Michaś, a ty masz sto monetek? To wysyłaj. No pa.